Samsung Galaxy S cztery Zoom jest najbardziej niekonwencjonalnym smartfonem na rynku. Można go traktować w dwóch oddzielnych kategoriach, i jako telefon, i jako aparat. Producent starał się znaleźć złoty środek między tymi aspektami. Sprawdźmy, do jakiego stopnia eksperyment zakończył się sukcesem. Urządzenie już na pierwszy rzut oka każe się zastanowić, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Frontowy panel zapożyczono ze S cztery Mini, tylny natomiast wygląda jak każdy inny aparat cyfrowy. Całość zamknięto w obłej obudowie charakterystycznej dla Samsunga, wykorzystującej sporo elementów plastikowych. cztero i trzy calowy ekran o rozdzielczości Q H D oferuje odpowiednie zagęszczenie pikseli, choć już sama jasność nie należy do rekordowych. W otoczeniu z silnym nasłonecznieniem obraz może się wydać z lekka nieczytelny, a będzie to przecież aspekt kluczowy dla uzyskania dobrego zdjęcia. Swoje robi tu na pewno powłoka antyrefleksyjna. Wystarczy ustawić sprzęt pod odpowiednim kątem, by uzyskać nieco większą czytelność. Wydajność nie stoi na szczególnie wysokim poziomie. Autorski chipset Samsunga można zaklasyfikować jako przeciętny, czego nie sugerowałoby nazewnictwo serii. Z drugiej strony zapewnia on płynne działanie smartfona i kompatybilność ze wszystkimi testowymi produkcjami z Google Play. Możliwe jest tu uruchomienie najnowszych gier, choć już o najwyższych detalach możemy zapomnieć. Całością zarządza Android w wersji cztery dwa dwa Jelly Bean z charakterystyczną nakładką Samsunga, TouchWizem. System pracuje stabilnie, dostajemy też multum preinstalowanych aplikacji i trybów fotograficznych. Oprogramowanie jest jednym z niewielu łączników S cztery Zooma z modelami S cztery czy S cztery Mini. Poza radiem nie brakuje tu w gruncie rzeczy niczego. Najciekawszym elementem konstrukcji jest oczywiście aparat z dziesięciokrotnym zoomem optycznym i matryca w standardowym wymiarze znanym z tradycyjnych cyfrówek. Dostajemy tu nie tylko stabilizację optyczną i ksenonową lampę błyskową, ale też całkiem komfortową, dedykowaną aplikację fotograficzną z możliwością manualnego dostosowywania parametrów ekspozycji czy opcją nakładania filtrów efektowych. Jakość zdjęć też jest niczego sobie. Można porównać ją do tej, którą uzyskujemy z pomocą aparatów ze średniej półki. S cztery Zooma nie można jednak traktować inaczej niż w kategoriach eksperymentu. Jako smartfon nie jest idealny, głównie ze względu na specyficzną konstrukcję i dość wiekowy układ bazowy. Jako aparat radzi sobie dobrze, owszem, jednak tutaj musimy oceniać dwa w jednym. Jestem gorącym zwolennikiem idei integrowania tych rozwiązań, ale jestem też przekonany, że ten konkretny produkt trafi tylko do nietypowego odbiorcy. Dlaczego? Bo sam jest skrajnie nietypowy.